Cześć, witajcie, z tej strony Mateusz i witam Was po raz kolejny na kanale Popkulturowy. Tym razem drugie podejście z mojej strony do nagrania recenzji Podzieleni, tom drugi Neala Shustermana. Książki, której chyba fanom fantasy dla nastolatków nie trzeba przedstawiać. Seria, która, mam wrażenie, odbija się w tym book mediowym światku bardzo dużym echem, ponieważ świat, który kreuje ten autor, ten człowiek, jest tak bardzo przerażający, że nie da się obok niego przejść obojętnie. Przynajmniej ja tak mam. Czy to w jego serii właśnie Podzieleni, czy to w jego serii Kosiarze. We wszystkich tych książkach to, jak on kreuje świat bohaterów, po prostu dobija naszą psychikę. Takie mam wrażenie. W tej książce dostajemy świat, w którym rodzic, czy też społeczeństwo, bardziej może państwo, jest w stanie skazać, inaczej tego nie mogę określić, dziecko na śmierć. Ale o co chodzi? Może nie dziecko, złe słowo, nastolatka, bo osoba pomiędzy, załóżmy chyba 13 a 18 rokiem życia w bardzo tutaj jasny sposób jest w stanie określić, jaki to jest etap naszego życia. Ale o co chodzi w tej serii? Ano chodzi o to, że po pewnej wojnie idei wprowadzono swego rodzaju prawo. Prawo, które daje właśnie możliwość rodzicom lub państwu wysłania dziecka na rozszczepienie, kiedy uznają, że nie spełnia ich oczekiwań, jest za dużo osób w sierocińcach, tudzież sprawia ono kłopoty, więc po co się z nim męczyć? Niech jego ciało posłuży komuś innemu, bo tak to właśnie wygląda. No i po podpisaniu takiego specjalnego oświadczenia przyjeżdża sobie pan, czy tam pan, czy tam pani i zabiera takiego delikwenta do ośrodka, w którym no, jego części ciała są pobierane i rozdawane osobom, które ich gdzieś tam potrzebują na skutek wypadku, jakiegoś kalectwa albo fanaberii, bo takie przypadki też są, kiedy ktoś uznaje, że obecne usta mu się nie podobają albo nie podoba mu się obecny kolor oczu. No i tak to właśnie wygląda. Więc świat straszny, przerażający w moim odczuciu, bo i tutaj on daje nam więcej do myślenia, więcej strachu powoduje niż niejeden horror, który człowiek miał okazję chyba przeczytać w swoim życiu. No i tak właśnie wygląda, można powiedzieć w dużym skrócie, świat, do którego zapraszam Was tym razem. Tak naprawdę kto tu jest bohaterem? Bohaterem są dokładnie te same osoby, które poznaliśmy w części pierwszej, ale z tą uwagą, że troszkę zmienia się ich rola w całym tym świecie. Już nie są uciekinierami, już nie są postaciami, które muszą walczyć o swoje życie na każdym kroku, muszą unikać tego pojmania przez organy ścigania po tym, jak uniknęli rozszczepienia przed skończeniem właśnie 17 roku życia.
Czy tam 18 już pomijamy tutaj tą górną granicę, bo to jest, mam wrażenie, dość płynne na kartach różnych tomów. No i też chcę Was tutaj lojalnie uprzedzić, że nie da się opowiedzieć o pierwszym tomie, nie mówiąc nic, znaczy o drugim, przepraszam, nie mówiąc nic o pierwszym, więc tutaj czujcie się ostrzeżeni, mogą pojawiać się drobne spoilery. No i zaczynamy <laughs> właśnie od niego, czyli historii bohaterów, którzy przeżyli atak na ośrodek transplantacyjny, którzy przejęli potem pałeczkę w tym takim ośrodku uciekinierów, tak, na pustyni, gdzie jest składowisko, można powiedzieć, nieużywanych samolotów. Przejmują tam właśnie role liderskie, już nie są tymi, jak już wspomniałem, uciekinierami, tylko zostali oni przywódcami, osobami, które stanowią takie światełko w tunelu dla wszystkich, którzy mogli uciec, mieli taką możliwość. Poza starymi bohaterami pojawiają się nowi. Nowi bohaterowie, którzy wprowadzają lekki powiew świeżości, lekki powiew takiego innego podejścia do sprawy, do życia, do tego wszystkiego. Dostajemy bohaterkę, której taka fanatyczna wręcz wiara, takie fanatyczne oddanie Bogu sprawia, jak podchodzi właśnie do jej do rozszczepienia to, jak można wyprać komuś mózg, kiedy żyje w bardzo ograniczonym i zamkniętym środowisku. To kolejne osoby. Chłopak, którego zbudowano z różnych części ludzi. To jest dopiero coś, co daje do myślenia, jak rozszczepienie kilkunastu osób sprawiło, iż stworzono człowieka wręcz idealnego, a przy okazji jak toksyczna miłość może wpływać na środowisko, na życie osoby, która jest zakochana i tej osoby, którą tym uczuciem się obdarza. Jak widzicie, są takie problemy, które mogą dotyczyć większości nastolatków, które mogą dotyczyć osób, które znamy, które gdzieś tam w naszym otoczeniu się pojawiają. I to jest właśnie chyba najstraszniejsze, że ta książka dotyka nas na każdym kroku. Ona dotyka takich problemów, które każdy z nas może mieć w tym wieku, powiedzmy, dorastania, w starszym, tak, kiedy byśmy sięgnęli, bo toksyczna miłość może być zawsze, fanatyczne oddanie sprawie może być zawsze. I to pokazuje, jak to oddanie, jak ta miłość, jak to podejście takie bardzo zero-jedynkowe do życia, być albo nie być, może wpłynąć na nasze otoczenie, na nas samych, na naszych bliskich, na osoby, które wyciągnęły do nas pomocną dłoń, a my tak naprawdę ją ugryźliśmy, ponieważ uznaliśmy, że ta osoba nie nadaje się do tego, co robi, my będziemy w tym lepsi, mimo że jesteśmy bardzo tak tunelowo zapatrzeni na jeden cel i nie widzimy konsekwencji, które mogą gdzieś tam w szerszej skali się pojawić. W dużym skrócie jest to historia o buncie O odbudowie idei, o tym, jak osoby, które są najbardziej zaangażowane w ten proces, czyli ci nastolatkowie, którzy mogą być rozszczepieni, postanowili sprzeciwić się temu wszystkiemu. Postanowili odkryć, jakim cudem do tego doszło, jakie były początki tego wszystkiego, bo bądźmy szczerzy, w niczym nie jesteśmy tak dobrzy jak w zatajaniu historii, której nie chcemy, żeby ludzie się dowiedzieli, szczególnie w szkołach i tak dalej. Kontrola słowa tutaj w tej książce jest bardzo mocno obecna, jeśli chodzi o to społeczeństwo i tam niektóre fakty po prostu są zapomniane, dopóki ktoś nie postanowi, że chce się w tym troszkę bardziej, w to bardziej zagłębić. No i właśnie ci nastolatkowie uznają, że coś trzeba z tym zrobić. Chcemy wzniecić taką chęć w ludziach do zmiany, do tego, żeby to wszystko się gdzieś tam w kultuarach pozmieniało. I pomyślcie sobie tak, wprowadzają takie prawo i jak myślicie, jak długo, jak dużo czasu będzie potrzebne, aby ludzie przyszli do czegoś takiego na porządku dziennym? W tym świecie wystarczyło jedno pokolenie. Jedno pokolenie, dobrze stworzone kampanie społeczne i ludzie uznali coś takiego za w 100% normalnego, więc to pokazuje, jak bardzo media, reklama, społeczeństwo, te trzy rzeczy mogą naszą opinią tutaj zawładnąć i ją pozmieniać. No, jakbyście z każdej strony byli bombardowani reklamami typu twoje dziecko sprawia problemy w szkole, oddaj go na rozszczepienie. Twoje dziecko nie spełnia twoich oczekiwań, rozszczep go, może ktoś użyje jego rąk do zmienienia świata. No, jakby takie myślenie przeraża i jest naprawdę, ale to naprawdę mocno, mam wrażenie, gdzieś tam w tym naszym świecie też jakby można je utożsamić, bo z każdej strony jesteśmy otoczeni reklamami, tylko trochę innego typu, ale nadal mają one na nas olbrzymi, ale to olbrzymi wpływ, jakby nie patrzeć. Ale nie na każdej stronie jest tak kolorowo. Jeśli chodzi o samą książkę, to mam wrażenie, że jest bardzo mocno przegadana, szczególnie na początku, bo no jednak ta akcja zaczyna rozkręcać się dopiero pod koniec i ten sam początek jest trochę nużący, jest taki mocno wprowadzający. Dostajemy tych nowych bohaterów, trzeba ich gdzieś tam wprowadzić, a tych starych bohaterów osadzić w tych nowych rolach, więc bardzo, ale to bardzo dużo na początku jest przegadanych momentów, które, no bądźmy szczerzy, nie do końca mi odpowiadały, bo ja nie lubię, ja lubię, jak coś się dzieje, jak się dużo dzieje, ale też rozumiem, że trzeba było to w jakiś sposób otoczyć i wprowadzić wszystko w ten nas, w ten świat tego kolejnego tomu, ale jak dla mnie było tego trochę za dużo, za dużo było tego gadania na początku, gdzie Autor po prostu sprawiał, żebyśmy się poczuli trochę bardziej w tym świecie zaznajomieni, mimo że osoby sięgające po drugi tom chyba go już naprawdę dobrze znają, ale to tylko taka mały minus na tle wielu plusów, jeśli chodzi o tą książkę, bo sama książka, tak jak Wam mówię, jest naprawdę fenomenalna. No i już tak kończąc, reasumując na sam koniec, ostatnia rzecz, która jest warta uwagi, jeśli chodzi o tą książkę, czyli to, jak ludzie dzięki temu, że pojawiła się nowa możliwość, czyli rozszczepianie takich osób, stworzyli nowe zawody, nowe, może nie zawody to jest złe słowo, ale nowe odłamy przestępczości, ponieważ pojawili się swego rodzaju łowcy takich osób, które są ucieczka, które uciekły, pojawiły się też takie podziemne kliniki rozszczepiające i tutaj dostajemy też dość mocno pokazane, jak niekoniecznie tylko osoby jakby są zagrożone tym, osoby, które są skazane na to rozszczepienie, ale nawet osoby postronne, ponieważ takimi ludźmi nie kierują żadne zasady moralne i są w stanie rozszczepić każdego, a korporacje tylko temu przyklaskują, bo zarabiają pieniądze i to jest dla nich najważniejsze, ponieważ to biznes rządzi światem i dla takich osób nasze życie, przynajmniej w tej książce, nie ma żadnego znaczenia. No i to by było tyle. Ja na koniec, jak zawsze, chciałem Wam podziękować, że jesteście, że byliście. Witam wszystkich nowych i książkę każdej z tych osób, która jest nowa, stara, z całego serca polecam. Jeśli nie czytaliście pierwszego tomu, chwytajcie za niego. Jeśli nie czytaliście Kosiarzy, chwytajcie za Kosiarzy, bo ten człowiek, czyli autor, kreuje najbardziej chore i szalone wizje świata, które nas mogą spotkać. Książka jest fenomenalna i polecam ją młodym, starym, dojrzałym, niedojrzałym, każdemu. Ja na koniec, jak zawsze, bardzo Wam dziękuję. Cieszę się, że byliście. Pamiętajcie, żeby na koniec zostawić łapkę, dzwoneczek, subskrypcję, wszystko co tam na dole macie, komentarz. Ja zawsze fajnie mi się to czyta. Do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się ciepło. Cześć, hej.